Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Agnieszka. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić najprostszy żel antybakteryjny. Dosłownie składa się z dwóch składników, jest bardzo prosty, łatwy do zrobienia i polecam Wam bardzo serdecznie, abyście sobie go ze mną zrobili. Nie trzeba będzie chodzić po sklepach, szukać. Troszeczkę wiosny Wam pokażę. Ładne słoneczko dzisiaj. Jeszcze napomknę, że ten żel dezynfekujący to jest żel do rąk na bazie naturalnych składników. On składa się tylko ze spirytusu oraz aloesu. Takie są proporcje 6 do 4, czyli 6 porcji spirytusu i 4 porcje aloesu. Można również dodać do tego różne olejki eteryczne, na przykład antyseptyczny z drzewa herbacianego, przeciwzapalny na przykład lawendowy, czy odkażający taki jak olejek eukaliptusowy. Zaznaczę, że spirytus powinien być troszeczkę rozrzedzony wodą, tak żeby osiągnął około 70%. Dobrze, zapraszam Was teraz do zrobienia samodzielnie żelu, a żelu do mycia rąk antyseptycznego na bazie praktycznie dwóch składników plus olejek z drzewa herbacianego. Więc ja zrobię proporcje takie, gdyż mam taki niewielki słoiczek, a uważam, że powinien być szklany. Więc zrobię połowę takiej, której powinno się robić, a więc 50 ml spirytusu. To jest miarka 50 ml. I mam tutaj 10 ml żelu z aloesa. To jest właśnie ten żel. 10 ml to tutaj będzie, czyli taka jedna kreseczka. No dobra, to już to nie jest apteka. Troszeczkę więcej, bo tu się i tak na tym miarce się troszeczkę... Mamy żel. Ręce nie będą, o, jeszcze dodam troszeczkę suche. Więc tak, tu mam, tak jak powiedziałam, żel, spirytus i mieszamy. I z 5 kropelek olejku z drzewa herbacianego. No, więcej się wlało, nic to. Dobra. No i tu mam słoiczek. Chociaż właściwie to nie wyszło to tak bardzo gęste. Czyli mogłaby to być buteleczka.
Wymieszamy ładnie. Nie chcę tu metalowych łyżeczek używać. Zawsze używam do witaminy C lub do mieszania właśnie takich mikstur szklanych, takich lub plastikowych. No przeleję dobrze, przeleję to. Akurat tego słoiczka idealnie. Proponuję jeszcze wymieszać, jednak tak potrząsnąć w tym słoiczku, bo żel jest gęsty, spirytus rzadki. No tu trochę żelu jeszcze zostało. O, dobra, ja sobie zakręcę i tak trochę pomieszam, pomieszam, pomieszam. Zobaczymy, co wyszło. Ja jeszcze tego nie robiłam. No to coś wyszło takie. Chyba trzeba to jednak dłużej trochę. No jest trochę takie śliskie. Pachnie. Czuć, jak ten spirytus paruje fajnie. Czuję, że są ręce <laughs> odkażone. Można sobie taki słoiczek albo w mniejsze coś przelać i brać ze sobą, jak się wychodzi z domu, jak się jest poza domem, wychodzi ze sklepu, przetrzeć tak dłonie, zanim się odstawi, znaczy po odstawieniu koszyka. Uważam też, że jest to dobry sposób na odkażenie sobie dłoni w tym trudnym czasie, jak i również blatów. Tylko to szkoda trochę, bo no, ale bardzo ładnie się ściera i ładnie wszystko pachnie. Dłonie nie są suche. Taki słoiczek wyszedł. No dobrze, to dziękuję Wam. <laughs> Myślę, że sobie coś takiego zrobicie, bo to jest naprawdę tanie. Uważam jednak, że na dzień dzisiejszy powinien każdy coś takiego mieć. Jest to niezbędne, aby uchronić się przed tymi wirusami, bakteriami również, które też mogą się pojawiać. Serdecznie zapraszam do zrobienia sobie czegoś takiego. Pozdrawiam i zapraszam. Do widzenia.